Dziś do piekielnej kuchni przybywają niezwykli goście. Uczestnicy nie spodziewają się jeszcze, co ich czeka.
Dobry, proszę stanąć. Sprawdzimy bezpieczeństwo.
Mega kontrola.
Każdy dzień w Hell's Kitchen się zaczyna ze znakiem zapytania.
Dziękuję.
Oczekiwanie na bardzo ważnych gości sprawia, że nawet szef Amaro jest podenerwowany.
Trzeba zabezpieczyć wszystko wszystkich. Nie mam zielonego pojęcia, co to może być.
Jaką niespodziankę przygotował dziś szef? Już za chwilę wszystko stanie się jasne.
Tu nigdy nic nie wiemy.
Witam wszystkich.
Dzień dobry, szef.
Przed nami kolejna konkurencja. Gwarantuję, że ten dzień w piekielnej kuchni zapamiętacie na długo.
Bardzo się tego obawiam.
Dzisiaj okaże się, kto z was ma nerwy ze stali i potrafi pracować pod szczególną presją.
To jest to, co kocham. Presja, adrenalina. Będę najlepszy.
Za chwilę odwiedzą nas wyjątkowi goście. Chciałem zapewnić im szczególne warunki, dlatego niech nikogo nie dziwią te nadzwyczajne środki ostrożności.
Biuro Ochrony Rządu? Szefie, zaprosiłeś prezydenta?
I liczę na to, że dopasujecie swoje zachowanie do rangi tych gości. Mogę być o to spokojny?
Tak, szef. Będzie na ostro.
W takim razie zapraszam wyjątkowych gości.